Witajcie moi drodzy, dzisiejszymi bohaterami e, tego odcinka będzie, będzie, będą e, w sumie e, dwie talie. Jedna wydana przez Hay House, druga przez Synergie Polska, ale tej samej autorki, tylko że po prostu wiadomo, jedna w języku polskim, druga w angielskim, czyli Tarot Światła i Cienia i The, The Light Seer's Tarot. E, nagrywałam już ten filmik wcześniej, dokładniej wczoraj e, i niestety <laughs> okazało się, że przez to, że piękne słońce e, uderzało w okna i we mnie, jakoś to tak przyświetliło mi to, że filmik był czerwony. Więc no, nagrywam jeszcze raz, mam nadzieję, że teraz mi to w końcu wyjdzie. E, a więc do rzeczy. Dlaczego mam dwie talie? Najpierw e, oryginalnie, oryginalną talię, jaką sobie kupiłam, to była ta. To była moja pierwsza, moja pierwsza talia tarota. E, no i nie powiem, jeżeli chodzi o no, rysunki, w sensie przed jak to jest wszystko wiadomo, jak znamy wszyscy tą talię, tak? E, jak pierwszy raz ją zobaczyłam, myślę, Boże święty, jak ja mam to czytać? To nie jest nawet ładne. Tam może niektóre, ale w ogóle mi nie podpasowała talia. Ja mówię, byłam takim dosyć świeżakiem, no mało wiedziałam, jeżeli chodzi generalnie o y, co one oznaczają. No, jak w ogóle zobaczyłam ta... <laughs> się śmiała, śmieję teraz sama. Osiem buław, to sobie myślałam, Boże, osiem lecących drągów. Co ja mam z tego wyczytać, tak? Ale wiadomo, no, w trakcie nauki wszystko się zmienia. I już pracując z tą talią, yy, nie miałam problemów jednak z oryginalną. Nawet teraz właśnie lekko odłożyłam Tarota Światła i Cienia i wróciłam do oryginalnego yy, Rider Waite Smith. Oczywiście nie tylko, ale, ale nie odrzuca mnie to, nie odstrasza, więc dla wszystkich, którzy, wszystkie osoby, które zaczynają i, i no zobaczą tę talię, tak? I pomyślą sobie, Boże święty, to nawet nie jest fajne. Jeżeli to tak na dzień dobry Cię odrzuca, a, a zwłaszcza, że dużo książek jest opartych, tak, na tym, yy, na przykład o, ta książka, yy, Praktyczny kurs Tarota, tak, to jeżeli chodzi o w ogóle yy, no, opis kart i tak dalej, nie tylko zresztą ta książka, tak, yy, no to, to wszystko ma, jest oparte na oryginalnym tarocie, tak, yy, oryginalnie narysowanym, przyna- przynajmniej ten R W S, tak, yy, i ten, sobie, ten człowiek myśli, Boże święty, no ale to wszystko jest opracowane. Fakt, one przychodzą z książeczkami, to nie jest tak. Więc yy, co ja proponuję, jeżeli ktoś jest bardzo zainteresowany, to na boczek ewentualnie, jeżeli oczywiście ktoś, no może niektórzy pracują z marsylskim albo totem, które też mnie interesują, ale to wszystko w swoim czasie, nie wszystko naraz, tak?
To zacząć sobie od tego, jeżeli na przykład załóżmy przykładowo ta Ci się talia podoba, pracować sobie i jest książeczka, zaraz to ją też omówię. I wtedy podejrzewam, że z czasem, tak jak ja miałam właśnie z tą talią, zaczną Was interesować detale. Detale właśnie z tych oryginalnych kart, jaka, jaka jest symbolika. Już nie będziecie patrzeć na tego tarota w ten sam sposób. Więc automatycznie ta relacja będzie lepsza. Bo jeżeli na przykład odstraszają Was pewne karty, tak, o na przykład diabeł i tak dalej, e, czy wieża Was dobija, jeżeli na nią patrzycie, no to siłą rzeczy, no ciężko Wam będzie się pracowało na dzień dobry. Zapewne dużo rzeczy może jeszcze do przepracowania, skoro niektóre mm, obrazki gdzieś tam dyskwalifikują talię, tak? Wiadomo, jeżeli wszystkie Wam się nie podobają, no to jest troszeczkę ciężej, tak? Ale um, no generalnie rzecz biorąc, inaczej się patrzy po pewnym czasie, mi się wydaje, na typowego R W S, e, pracując sobie nawet z innymi taliami, niż na samym początku na dzień dobry. Nie wiem, no ja miałam takie po prostu e, odczucie. Mnie bardzo długo ciągnęło do tarota, e, generalnie do kart tarota, e, czytania z kart. E, nigdy nie podejrzewałam, że ja mogłabym to na przykład robić. Jakoś tak deewoluowałam to, co tak we mnie tak naprawdę się działo. Ja nie mówię, że jestem mistrzem, absolutnie. Ja się uczę, ale, ale fajne to jest. Podoba mi się ta podróż. Myślę, że dużo osób jest na, na podobnym etapie, też jak ja, na wyższym, niższym, tak? No każdy gdzieś przecież zaczynał, tak? No ale o co mi chodzi? Nie rezygnujcie, nie poddawajcie się. Szyk- wiadomo, że szukajcie tej swojej talii, nie jest to łatwe. Ja ciągle <laughs> mam takie, o to już ta talia, to talia. Później tak, mm, to jeszcze nie to. Więc ja jestem na etapie szukania i jedna do mnie teraz idzie, <laughs> której zrobię recenzję. Jest bardzo specyficzna, ale chciałabym też trochę z nią popracować, żeby móc Wam coś więcej o niej powiedzieć. Ja dokładnie mówię o Deviant Moon Tarot. To jest bardzo specyficzna talia do sedna, no ale nie, nie będziemy teraz o Deviant Moon Tarot rozmawiać, tak? No, generalnie powiem Wam tak, jeżeli chodzi o Tarot Światła i Cienia, Light Seer's Tarot jest oparty na systemie R W S, tak? Są inne przedstawienia. Niektórzy tej talii nie lubią ze względu na to, że te, jednak te, pewne rzeczy są inaczej przedstawione. Dla mnie jest to talia delikatna, troszeczkę też taka nie do końca dopowiada pewne rzeczy, tak jakby no nie chciała nam aż tak mocno dowalić między oczy, aczkolwiek jeżeli chodzi o czytanie z niej, potrafi być bardzo dokładna, jeżeli chodzi o zobrazowanie pewnej sytuacji i też Wam o tym opowiem, o co mi dokładnie chodzi, ale to jak przejdziemy do dworu, jak przejdziemy do, jeżeli będziemy mówić o mieczach, tak? Dobra, to jest tak, to jest polska wersja.
To jest anglojęzyczna wersja. Aha, jeszcze tak na szybciutko. Zapewne widzi, znacie to z innych y, recenzji. Y, tutaj mamy Synergię Hay House, tak? Y, tutaj jest tył, boczki. No troszeczkę są in, inne, tak? Bo tu są inne karty i tu są inne karty, jeżeli chodzi o to, ale to nie robi Wam żadnej różnicy. Ym, tutaj mamy górę, a tutaj dół, no to typowo, tak? No dobra, jedziemy. Czyli jeżeli chodzi o książeczkę, tak na szybciutko, nie będę Wam długo o tym mówić, bo no mówię, są inne recenzje i, i które pokazują krok po kroku wszystko dosadnie co do literki, więc nie będę Wam tu marudzić. Ta moja wersja, jeżeli chodzi o ta wydana przez Hay House, autorką jest w ogóle Chris- Anne i ona została wydana przez Hay House w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ja tą polską wersję kupiłam sobie już do druku, bezpośrednio od Synergie Polska, a tak sobie pomyślałam, a już jak nową to nową i nie kupowałam jej z Allegro, po prostu bezpośrednio ze strony Synergie. I ta wersja jest to, jak to piszę, zwłaszcza jak tutaj to piszę, to jest przedruk pierwszej edycji, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, tak? Ale to jest dokładnie to samo. Jak widzicie, ja dużo z tą książeczką pracowałam, dużo sobie zaznaczałam. Różnica nie jest jakaś tam drastyczna, tak? No ale dlaczego mam dwie? Bo ja najpierw kupiłam właśnie Light Seer's Tarot. Jak zobaczyłam oryginalnego R W S, troszeczkę mnie to odrzuciło, zniechęciło i wzięłam sobie Light Seersy. Bardziej mi się spodobały, chociaż wiem, że są właśnie mieszane emocje, jeżeli chodzi i opinie na, ten, na temat tej talii. Um, ale jest dosyć popularna, to jest mass market, jak to się mówi. A po prostu chciałam mieć polską wersję bardzo, zwłaszcza, zwłaszcza jeżeli chodzi o te boczki. No dobra, ja jestem wzrokowcem, ja lubię e, kolorowe karty, choć czarno-białe też mi nie przeszkadzają, ale e, generalnie jeżeli chodzi o polską wersję, to tutaj jest dodatkowa karta, ale tu mamy zielone boczki, tak? Mam nadzieję, że to dobrze widać. Tak? Więc one już są troszeczkę gdzieś tam lekko już e, zajechane przeze mnie, tak? No bo ja tej talii troszeczkę używałam, ale tragedii nie ma, tak? I jest ok. I ten, i to jest ta właśnie wersja polskojęzyczna, a to jest y, anglojęzyczna wydana przez Hay House, tak? Y, jeżeli chodzi o wnętrze pudełeczka, to tu mamy tak, czyli identyczne są. Y, jeżeli chodzi o tutaj o nakrywkę, to mamy w ten sposób.
Ok, mam nadzieję, że to w miarę dobrze widać. Ok. I tak o. Jeżeli chodzi o wielkość tych kart, to Synergie ma siedem, znaczy siedem centymetrów i trzy milimetry, a Light Seers są typowe siedem na dwanaście, tak? Taka jest różnica między nimi. Obie wersje są matowe. Jeżeli chodzi o grubość, no to możecie sobie łatwo porównać tutaj teraz, tak? Wiadomo, te są wyższe troszkę, a te są po prostu troszeczkę grubsze, tak? Jak popatrzycie w ten sposób, no to widzicie tą różnicę, tak? Dużo osób też wiem, że narzeka na właśnie grubość tej talii. Mi się wydaje, że z polską wersją nie masz takiego problemu. Ja generalnie nie robię riffle shuffle, więc um, no nie robi mi to różnicy, więc e, dla mnie jest ok. Um, ta jest taka, wydaje się, troszeczkę jednak bardziej kartonowa, papierowa. Ta wydaje się, jakby miała troszeczkę więcej tej laminacji, ale to może moja jakaś tam, nie wiem, może to mi się tak po prostu wydaje, no nie jestem specjalistą w tej dziedzinie, tak? No i tak szybciutko, jak chcecie, możecie doglądać dalej. Tutaj mamy głupca trzymającego ametyst, tak? A, jeszcze tyły, tyły dokładnie takie same. Tak, widzicie? To są takie zielonkawe, ale są bardzo ładne. Ok, i teraz jedziemy, tu mamy kapłankę cesarzową. Bardzo ciężko mi było się na początku przyzwyczaić do cesarzowej, a mianowicie jeżeli chodzi o właśnie o ten taki właśnie ziemia jako ten brzuch ciążowy, bo mi to właśnie podchodziło na przykład pod świat. No, ale przyzwyczaiłam się, więc, a na przykład karta Pentakli, królowa Pentakli dla mnie była właśnie bardziej taką cesarzową, ale one mają takie generalnie, um, królowa Pentakli i cesarzowa mają takie dosyć dla mnie podobne bardzo energie, jeżeli o to chodzi, więc e, może też dlatego, e, nie wiem, tak to przedstawili, ale dla mnie to też mogłoby przedstawiać świat, tak? No, ale jest okej, piękna jest ta karta. E, cesarz, właśnie cesarz w tej talii troszeczkę mniej mi się podobał. Um, jakoś tak nie do końca do mnie przemawiał, chociaż jest okej, no po prostu ja tak mam, no. Dobra, arcykapłan. Kochankowie, no tą w, te, w tej karcie to się zakochałam, ona jest prześliczna. Nie wiem, czy nie mam Was za daleko, może żeby Wam było lepiej ją widzieć. Okej. Dobra. Moja karta Rydwanu, bardzo ją też lubię. Karta siły. Niektórzy jej nie lubią, moim zdaniem jest ok. Podoba mi się.
Tu mamy pustelnika i tu mamy koło. Tutaj jedenastką jest sprawiedliwość w tej talii. Wisielec bardzo fajnie przedstawiony, runy też na karcie. E, śmierć bardzo fajnie przedstawiona, właśnie dlatego ja mówię, to jest bardzo delikatna karta, no bo jeżeli ktoś na przykład już popatrzyłby na oryginalnego Rider Waite Smith, to no to, no to już by mógł powiedzieć, że ostrzejsza jest Rider Waite Smith niż ta, tak? A tu jest śmierć i odrodzenie. Oni tu od razu wskazują dla osoby, która jest dopiero się uczy, że to nie jest śmierć jako śmierć, tylko to jest pewne zakończenie i odrodzenie. E, tak jak zima przechodzi w wiosnę, tak? Na przykład w The, um, The Slavic Legends Tarot bardzo pięknie przedstawiała to właśnie Marzanna, którą przedstawili na kartach y, przez, wydana przez Tarotekę, więc e, moim zdaniem całkiem fajnie. Umiarkowanie, to tak jakoś tak troszeczkę mniej mi to umiarkowanie coś tak podchodziło, nie wiem. E, karta diabła też jest ok. Karta wieży mi się mniej podobała, nie dlatego, że mam, e, no nie wiem, jakoś tak, może z jednej strony ma gdzieś to tam sens, tak, jest ok. Nie wiem, jakoś tak myślałam, mogli jakoś tak to inaczej zrobić, no ale jest jak jest, tragedii nie ma. Ym, gwiazda. Księżyc bardzo mi się podoba, jak jest przedstawiony, naprawdę super. W ogóle nie wiem, czy y, też o tym pomyśleliście, ci, co mają tą talię, że to jest nasza kapłanka, tak? Że to jest ta sama osoba na tym przedstawiona, więc mi się bardzo podoba. Fajne połączenie tych kart. Mamy tutaj słońce, tu mamy sąd ostateczny i mamy świat, tak? Też bardzo fajnie. Um, tutaj jest um, as różdżek, e, buław, ja to raczej nazywam. E, jest ok, bo, to, bo generalnie to karta przedstawia um, pomysły jakieś, um, które chcemy realizować nowe, taką kreatywność naszą. Aczkolwiek no, ja nie wiem, no ta, ta łza jakby tutaj trochę, no nie wiem, nie wiem, jakoś tak nie do końca ta karta do mnie aż tak przemawia, ale nie, że mnie odrzuca, jest ok. Bardzo lubię tę kartę dwójki buław. Jak mówię, myślę o dwójce buław, to przeważnie właśnie o tej karcie. Trójka, czwórka, piątka też bardzo fajna. E, mam zastrzeżenia do tej szóstki. E, oczywiście ja się przyzwyczaiłam już później, więc to nie robiło mi jakiejś różnicy, ale na początku jak zaczęłam z tym pracować, to no dobra, mamy jedną różdżkę, tak, wieniec. I ja myślę, że ona robi za tą kolejną różdżkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak? No bo ja nie wiem, jak to inaczej yy, policzyć. To czasami właśnie jest mylące takie, że no gdzie są te sześć, gdzie jest ta, ta szóstka e, buław, tak? No, tutaj mamy siódemkę, moje osiem drągów. <laughs> E, tu dziewięć buław. dziesięć buław, e, dla mnie też tak, no może być, e, troszeczkę inaczej to wiadomo, inne talie przedstawia, bo to takie przeciążenie. Tu bym powiedziała, że takie odejście od przeciążenia, tu jej pomaga to zwierzątko, więc e, no nie wiem, nie wiem, ale przez to inne jest czytanie, tak? E, tutaj mamy e, pazia buław, rycerza, jak widzicie, kobiety to są, tak? Nawet jako rycerz. Królowa buław i król, tak? Ok. Teraz mamy kielichy. Bardzo zwracam uwagę na, w kartach na karty kielichów też, bo jest to znak wodny. Ja jestem spod znaku raka, więc samo mówi przez się, tak? E, więc as, dwójka kielichów bardzo mi się podoba, bardzo fajnie przedstawiona. Trójka kielichów też super. Czwóreczka świetnie. Piątka, jakby to powiedzieć, e, tak średnio, bo w piątka, no to zaraz Wam szybciutko pokażę, żebyście mieli e, piąteczka, tu jest, ok. No to piątka to jest to. Przedstawione jest tak. Czyli widzicie, tutaj mamy te trzy leżące, dwie stojące, nie zauważamy, co mamy, musimy iść dalej, te emocje płyną, a nie stać w miejscu i się patrzeć na te trzy rozlane, tak? Tutaj, no raz, dwa, trzy, cztery, piąty jest tu, tak, utopiony, gdzie powinny dwa stać, no, no dlatego i z tą kartą przeważnie mam problem, bo często i gęsto się właśnie zastanawiam, muszę, która to, to tak w pierwszym momencie, która to była po prostu, no. Ale dobra, jedziemy dalej. Szóstka kielichów. Oczywiście ja mówię, to są wszystko moje wrażenia. Wiadomo, możecie mieć inną opinię, jak najbardziej możecie się nią podzielić, co, czym, czy się zgadzacie, czy się nie zgadzacie ze mną. Um, tutaj mamy siedem kielichów, bardzo fajnie przedstawiona. I znowu, to już mi tak troszeczkę bardziej pasuje, jeżeli chodzi o przedstawienie tej bodajże odejście od tych emocji, tak? Zostawiamy to, co już nam nie służy, jak jest w Rider Waite Smith, tak? Tylko że tutaj, gdzie one są, tak? Ja zakładam, że no to jest ten jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy chyba tu? No tak właśnie ciężko, no nie no, bo to jest chyba jej odbicie wtedy, tak? No ale ona jest dosyć daleko, więc jak ona by się mogła odbić? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ona robi za ten kielich? No właśnie, bo z tą, jest, tą jestem w stanie jeszcze jakoś tam przeżyć, ze względu na to, że no jest to typowo odchodzenie, to to widać, tak? Tylko że generalnie no jeden tutaj bardzo, tutaj taki zatopiony. No dobra, jedziemy dalej.
Tu jest dziewiątka, super przedstawiona, dziesiątka, e, paź kielichów. No, no wydaje mi się, że są lepsze przedstawienia tego, no ale da się przeżyć. Rycerz, królowa i król. No i teraz miecz, o których Wam mówiłam. Kiedyś sobie była taka sytuacja, tu mamy as mieczy, zaraz Wam powiem dwójka. O, i do czego zmierzałam. E, przykładowo roz, rozłożyłam sobie kiedyś, bo moja córeczka upadła, uderzyła się w głowę, tak? I ja na drugi dzień chciałam sprawdzić, jak te karty korelują z tym, co się stało dzień wcześniej. I zapytałam, jak wygląda mój dzień wcześniej, tak? Wiadomo, moja córka upadła, no mi serce praktycznie rozerwało, ona płakała i pokazały mi się, wiecie co? Te dwie karty. Dokładnie te dwie. Tak mi się pokazał obraz tego dnia, jak ona upadła. Czyli moja rozpacz, mi serce pękło, jak ona się uderzyła, jak ona płakała i jak ona trzymała się za głowę, tak? A co jest w tym ważne? Dlaczego? No bo generalnie piątka mieczy to jest takie prusowe zwycięstwo, tak? Że ktoś wygrał kosztem kogoś, tu ta osoba się cieszy, tu jakaś taka krew, tutaj osoba załamana, tak? Ale te karty potrafią być bardzo dosłowne i to też jest fajne właśnie w kartach, że niekoniecznie zawsze patrzymy na znaczenie, patrzymy, co talia przedstawia. Moja córka jak upadła, uderzyła się w głowę, tak? To dokładnie za tą stronę głowy się trzymała, bo tu miała tego sińca w bok głowy. Tak dosadnie to pokazało. Więc to po prostu od razu jeszcze bardziej zaplusowała ta karta pod tym względem, że no, że tak aż tak dosadnie pokazała po prostu. I to jest właśnie, właśnie piękne w tarocie, ta niesamowitość tego i em, dlatego, no mówię, no ta talia też fajnie gada, nie powiem. Dobra, czwórka mieczy, piąteczka, szóstka, siódemka. Mam nadzieję, że to dobrze widać u Was tutaj. Ósemeczka, dziewiątka, dziesiątka. Z tego co wiem, ta, ta karta, w, jak to był taki tak zwany indie desk, czyli takie wydane właśnie tylko przez tą, um, przez tą autorkę, nie jak, w, jak był mass market, ta karta była inna. Próbowałam znaleźć na internecie, ale nie mogłam. Wiem, że pod naciskami ona zmieniła ją, że ona tak nie wygląda. Jeżeli wiecie, jak ona wyglądała, super, dajcie mi znać, bo ja nigdzie nie znalazłam. Przynajmniej na tyle, ile tam ja szukałam akurat. Paź mieczy, rycerz, pięknie przedstawiona królowa mieczy moim zdaniem, bardzo fajnie. Król mieczy. I teraz przechodzimy do e, pentakli, czyli monet. Widzicie, nawet po polsku są napisane pentakle, nie? <laughs> Dwójka. Trójka. Bardzo fajnie przedstawiona czwórka. Moim zdaniem super przedstawienie. Świetne przedstawienie piątki też, że jednak my czujemy się gdzieś tam tacy opuszczeni, tacy ogołoceni z pewnych rzeczy, emocji, tak, tak troszeczkę jak czujemy się taką w pewnym sensie ofiarą danej sytuacji. Jest wyjście, jest klucz, są drzwi, tak jak w oryginalnym tarocie, tak, w R W S. Zaraz Wam tą kartę znajdę, tak na szybciutko. I na pewno ją znacie, bo nikt za tą kartą akurat nie przepada zbytnio. Um, tak. Tak? Więc tutaj oni są jakby na zewnątrz budynku, zakładamy, że kościoła, bo jest ten witraż, pięć pentakli, czyli mogą się udać. Nie wiadomo, czy nie widzą, nie chcą widzieć, nie zostali wpuszczeni, czy omijają, bo stwierdzili, że to nie jest ich na przykład miejsce, nie odpowiada im, czują się odrzuceni może przez społeczność. No i ta karta tutaj to też wyraża, ale jest opcja, jest wyjście, ale to, co my wybierzemy, to nasze. Klucze, klucz jest, drzwi są, tak? Okej. Um, tutaj dzielenie się pięknie, szósta pentakli, siódemka, ósemka mi się też bardzo podoba, dziewiątka, dziesiątka i już ostatnie nasze karty, paź, rycerz, no i królowa, o której Wam mówiłam. O, sorry, jeszcze <laughs> król. E, e, że, o której Wam mówiłam, że bardzo by mi przypomin-, podchodziła pod cesarzową, tak? Ale no piękne przedstawienie. No i król pentakli, tak? Okej. To są, e, to jest talia anglojęzyczna, to jest wersja polska. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak najbardziej piszcie swoje opinie na, w komentarzach, będzie mi bardzo miło. Jak chcecie, wciśnijcie lajka, też będę się cieszyć. Jak najbardziej wszystkiego dobrego i udanego dnia.